Jak nie odziedziczyć długów po swojej rodzinie? To jedno z najważniejszych pytań, jakie większość z nas powinna sobie przynajmniej raz w życiu zadać. Są na to dwa sposoby, ale Polacy notorycznie je mylą, co prowadzi do gigantycznych tragedii finansowych. Widziałem ich już za dużo, więc oto wszystko, co musisz wiedzieć. Wyobraź sobie dwie sytuacje. Pierwsza. Twoi bliscy żyją, ale wiesz, że mają problemy finansowe. Druga. Krewny właśnie zmarł i zostawił głównie długi. W obu przypadkach chcesz się ratować, ale sposoby są zupełnie inne. Jeśli twoi bliscy żyją, a ty chcesz się zabezpieczyć na przyszłość, rozwiązaniem jest zrzeczenie się dziedziczenia. Mówiąc po ludzku, idziesz razem z rodzicem do notariusza i podpisujecie umowę, w której zrzekasz się do przyszłego spadku po nim. Co do zasady, taka umowa chroni też twoje dzieci i wnuki. Ale trzeba tego dopilnować u notariusza, bo w umowie można ten skutek wyłączyć. I zapamiętaj, umowa musi mieć formę aktu notarialnego. Każda inna nie zadziała. Ale co w sytuacji, gdy ktoś z twojej rodziny już zmarł i zostawił długi? Z nieboszczykiem do notariusza już nie pójdziesz, więc czas na zrzeczenie się minął. Teraz jedynym ratunkiem jest odrzucenie spadku. Masz na to tylko sześć miesięcy od dnia, w którym dowiedziałeś się o spadku. Możesz to zrobić u notariusza albo w sądzie. I tu jest gigantyczna pułapka. Jeśli odrzucisz spadek, w twoje miejsce wskakują twoje dzieci. A to oznacza, że musisz iść do sądu rodzinnego i uzyskać zgodę na odrzucenie spadku w ich imieniu i zrobić to za nie. Jeśli tego nie dopilnujesz, twoje dzieci odziedziczą długi, przed którymi ty uciekłeś, co nie jest zbyt sympatyczne. Wiedza na ten temat może uratować dorobek życia. Dlatego jeśli ten film był dla ciebie przydatny, podeślij go swoim bliskim i znajomym, może im też się przyda. I zapisz sobie mój numer, bo lepiej mieć kontakt do prawnika i go nie potrzebować, niż potrzebować i nie mieć.